Na forach się rozpisują, że niejednemu rodzina na wiosnę padła, nawet po kilka uli i zrzucają na nosemy, warozę, a na zdjęciach głód jeden wielki. No tu się muszę z tobą zgodzić, tu się muszę z tobą zgodzić, słuchaj, bo ja niejednokrotnie, teraz ostatnio już się wycofałem z tych grup facebookowych, pszczelarskich, ale dawniej często się tam udzielałem, często siedziałem, jakby miałem taką misję, można powiedzieć, odkąd założyłem sklep pszczelarski właśnie, to miałem taką misję dzielenia się swoją wiedzą, jakby chciałem ludziom tłumaczyć wszystko, taki właśnie jakby pszczeli nauczyciel, tak? Zresztą ci, którzy przyjeżdżają do mnie do sklepu, to wiedzą, że czasami przyjeżdżają po pierdółę za pięć złotych, a spędzamy dwie godziny i ja tam staram się tłumaczyć, pomóc i, i tak dalej, bo ja jestem bardzo dużą gadułą. Ale właśnie na tych grupach facebookowych często były, tak jak piszesz, takie właśnie sytuacje, że wiosną ktoś tam zdjęcia wrzuca i mówi, oj, co to się stało z rodziną, bo leży na dennicy i tak dalej, i tak dalej, nie? I na dobrą sprawę to trochę trzeba być jak Sherlock Holmes, tak? Żeby po tych objawach, po tym, co zobaczymy w ulu, yy, wydedukować, co się stało. I tak naprawdę, tak naprawdę, szczerze powiedziawszy, to jest bajecznie proste. Bajecznie proste, bo są pewne objawy różnych rzeczy. Na przykład, jeżeli jest głód, to mamy y, pszczoły powciskane w komórki przy górnej beleczce, nie? Tak, że tylko dupki wystają, bo pszczoła po prostu tam właziła do środka, próbowała gdzieś tam z końca tej komórki coś tam wylizać, tak? Jak mam, na przykład mamy rabunek, to mamy takie pusto w ulu, nie ma pokarmu i końcówki jakby ramki y, są takie poszarpane, no bo pszczoły po prostu, czy tam osy, czy inne, wszystkie inne szkodniki y, szarpały tą ramkę, żeby tam jak najwięcej tego miodu jakby, nie, wyszarpać i, i, i gdzieś tam wylecieć z nim. Więc to są takie jakby rzeczy, po których można dojść, co się stało. Ale trzeba jakby no wiedzieć, na co patrzeć, czego szukać i tak dalej. I bardzo często właśnie tak jak piszesz, były takie posty z zdjęciami i pierwsze co, patrzysz na ramkę, widzisz te pszczoły właśnie powciskane przy górnej beleczce, nie? Yy, widzisz drogę pokarmową, widzisz, czy na tej ramce, gdzie ktoś zrobił zdjęcie, jest w ogóle jakikolwiek pokarm. No i yy, widzisz, że go tam nie ma, widzisz ten kłąb, który szedł do góry i po prostu na końcu padł z głodu, bo doszedł do górnej belki i nie było szansy. I piszesz w komentarzu, słuchaj gościu, głód, nie? A tam zaraz na ciebie wsiadają tacy pszczelarze, co to się rok czy dwa zajmują pszczołami, albo i więcej, ale po prostu oporni na wiedzę i mówią, nie, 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 przecież zobacz, na trzecim, czwartym zdjęciu jest pokarm. I ktoś tam rzeczywiście są na przykład mm, zdjęcia ramek, gdzie jest pełny pokarm, pełne poszyte, nie? Ale ja niejednokrotnie mówiłem, zresztą i na YouTubie, i tutaj jako ciekawostkę, że kłąb, ten zimowy kłąb idzie tylko i wyłącznie do góry. Tak jak ciepłe powietrze idzie i obok może wisieć dwadzieścia ramek z pokarmem, a te pszczoły w zimie, kiedy jest zimno i są na przykład ujemne temperatury, nie pójdzie w bok, nie przyniesie sobie tego pokarmu. Dojdzie do beleczki i umrze, a chociaż obok wisiało dziesięć kilo pokarmu.